Jesteśmy dzisiaj na rynku głównym w Krakowie, na którym inaugurujemy kampanię pod hasłem A+B równa się absolutnie bezpieczni.
To przedstawienie będzie troszeczkę edukowało, informowało innych o tym, że należy być bezpiecznym, należy być widocznym, należy patrzeć na wszystkich uczestników ruchu.
W taki sposób uświadamianie ludzi jest jak najbardziej potrzebne społeczeństwu.
Podczas tej kampanii będziemy chcieli zwracać uwagę zarówno motocyklistom, jak i kierowcom samochodów osobowych na bezpieczne zachowania na drodze.